To były spektakularne warsztaty. W niedzielne przedpołudnie w sali baletowej Domu Chemika odbyły się zajęcia dla adeptów kuglarstwa. Warsztaty z elementami fire show poprowadził Artur Perskawiec, artysta Nowego Cyrku związany z lubelską Fundacją Sztukmistrze, pedagog, a także certyfikowany instruktor samoobrony oraz akrobatyki sportowej.
To są umiejętności, do których trzeba mieć oczywiście odpowiednią przestrzeń, <laughs> wygrodzoną najlepiej od oglądających, no i musi być na zewnątrz. Poza tym myślę, że na każdego rodzaju imprezie będzie się pasować. To jest w ramach projektu Przestrzenie Sztuki. Ja zostałem zaproszony tutaj z Lublina, przyjechałem, żeby poprowadzić te warsztaty.
Na zajęciach uczestnicy pracowali nad technikami tańca z ogniem oraz żonglerki z użyciem profesjonalnych rekwizytów.
W tym roku po raz pierwszy realizujemy projekt z cyklu Open Call Przestrzenie Sztuki Teatr dwa tysiące dwadzieścia trzy. Jest to projekt współfinansowany przez Ministerstwo Kultury, Sztuki i Dziedzictwa Narodowego, a współpracujemy w tym projekcie z Centrum Kultury w Lublinie i oni są głównym operatorem tego projektu w naszym mieście. I po raz pierwszy w tym roku realizujemy taki projekt. Korzystając z okazji, dostaliśmy dofinansowanie na wiele warsztatów, a finalnym elementem całego projektu będzie powstanie spektaklu.
Niedzielne warsztaty są jednym z elementów projektu pod nazwą Zaduszki poetyckie – Życie wierszem pisane, którego finałem będzie spektakl plenerowy zaprezentowany drugiego listopada.